Cześć, z tej strony Krzysiek i właśnie otrzymałem paczkę na swoje urodziny prosto z Polski. Nie jest to paczka od mojego taty, od mojej mamy, brata czy siostry, ale od Pawła oraz Halinki z Lubina, ode mnie z miasta. Wysłali mi tą paczkę na moje trzydzieste piąte urodziny i to jest paczka, której się w ogóle nie spodziewałem, ze względu na to, że po prostu nie oczekiwałem żadnego prezentu z Polski. Ale zrobili mi już taką paczkę rok temu i tym razem postarali się o to, abym ja, nic nie wiedząc, otrzymał właśnie tą paczkę. I co jest najlepszego w tym wszystkim, to w ten sposób, jaki Paweł z Haliną mnie traktują. Przecież my osobiście jeszcze się nie poznaliśmy. Oczywiście znamy się z YouTube'a, mieliśmy z sobą wideo rozmowy. Paweł oraz Halina zaprzyjaźnili się bardzo z Aską, ale sposób, jaki nas traktują, wysyłając nam paczki tak od siebie, to jest naprawdę coś wspaniałego. Ja już przeciąłem wszystkie taśmy, więc zabierzmy się do środka i zobaczymy, co jest w środku, ponieważ ja sam chcę zobaczyć, co jest. Szczególnie, że już od tak dawna nie otrzymaliśmy żadnej paczki z Polski. Dlatego też z góry, Paweł, Halina, serdecznie wam dziękujemy za wysłanie tej paczki. Zobaczymy, co jest na początku. O, cóż to jest? Jest list. Wow. Cześć Aska i Krzysiek. Chcielibyśmy wam podarować uśmiech na twarzy poprzez wysłanie wam kilku słodkich drobiazgów. Krzysiu, z góry przepraszamy, że paczka nie dotarła w twoje urodziny. Paczka dotarła przed moimi urodzinami. Życzymy ci wszystkiego najlepszego, zdrówka i oczywiście kupę kasy. Mam wielką nadzieję, że tym razem mocno cię zaskoczę tym, co jest w środku i na koniec odcinka, ba, pewnie nagrasz, wypijesz sakę za nasze zdrowie. Dzisiaj sakę pić nie będę, ale na weekend wypiję na pewno. Ale żeby nie było, to tylko dla ciebie, to dla Aski mamy ręcznie zrobione prezenty. Z tą niespodzianką stoi moja mama, a ja tylko dokończyłem dzieła. Postscriptum. Mamy wielką nadzieję, że już wkrótce was odwiedzimy i wspólnie wybierzemy się na Fuji i nie tylko. Jak najbardziej tak, będziemy się wspinać, ponieważ wspięcie się na Fuji jest jednym z moich marzeń i ja z tym poczekam, aż przyjedzie Paweł z Halinką, ponieważ to jest taka wyprawa, którą już od dawna planujemy online, więc jak najbardziej czekam. Na weekendzik wypiję za zdrowie, a teraz zabiorę się za patrzenie coś w środku paczki. E? Po japońsku to jest puci puci, ale puci puci nie potrzebujemy, więc na bok. Co mi będzie? Ufu. Wow, patrzcie. Jest naszywka Krzysiek w Tokio. Ale kozacka. Aska, doko ni tsukette mo ii desu ka?
え、かわいい。なんかバックパックか。
Ne?
バックパックがいい。
O, na plecak sobie przyszyję. Super. Dzięki bardzo. Do tego z tymi, z tą dużą przyszywką przyszły yy, malutkie przyszywki. Nie wiem, czy zobaczycie na kamerze, ale tutaj pisze Tokyo no Krisy, czyli Krzysiek w Tokio, w Tokio, ale po japońsku, więc mam zestaw trzech małych naszywek. Gdzie się będą naszywać? Haj, dozo.
え、かわいい。
Pokażę Asenę. Tutaj co mamy w środku? Uuu, mogło, nie mogło się obyć bez słodyczy. Mamy Seven Daysa, dużego rogala.
反対。
Hantai desu, yes, it's... No, tak, jest to sakurambo, czyli czereśniowe. Aska do moim Aska oishi?
うん。
Oishi so? Mm, mm.
美味しそう。大きい、そんなに大きいの？
<laughs> Jest, są nauki dosyć bardzo duże, więc będziemy z tym próbować.
えー、
Z Aską spróbujemy tych wszystkich słodyczy w osobnym odcinku ze względu na to, że Aska już siedzi obok mnie w piżamie. U nas jest dość późno. Ja założyłem koszulę dla wyglądu. Chyba nie chcecie mnie widzieć w piżamie, prawda? Ale mamy kolejnego Seven Daysa orzechowego. Jest mój ulubiony, szampański. Paweł dobrze wie, co mi wysłać. Czuję się bardzo już rozpieszczony za to. Do tego co jeszcze mamy? Acia mite. Ła. Czekolada.
食べたことない。
Tabeta kotonai?
うん。
Aska powiedziała, że jeszcze nie jadła takiej czekolady Wawla.
バベルのチョコ初めて食べる。
Nie? Sore desu ka? Studencka. Więc studencka to pamiętam w, w, w Czechach sprzedają z Oriona podobną czekoladę, więc to jest coś bardzo dobrego. I truskawkowa. Acian dochi ga yokata desu ka?
両方食べる。
A, Aska chce spróbować obydwu smaków, więc zostawimy czekoladę na później, bo ja bym od razu wszystko zjadł. <gasps> To mamy kolejnego Seven Daysa. Tym razem czekoladowy. Też jeden z tych dużych. Super. W Japonii są rogale. Czasem sprowadzają podobne rogale z Włoch, ale mimo wszystko ten Seven Days, czyli firma, która jest w Polsce, lepiej mi smakuje. Szczególnie, że to jest takie polskie. Mam nadzieję, że to jest polska firma. <laughs> Ale patrzymy dalej. Co tutaj mamy? Wow. Jest oczywiście Nandeska Prince Polo.
うん。プリンスポロ。
Bardzo dobrze. Nasze ulubione polskie wafelki. Super. Do Ani się też zabiorę. Aż mi ślinka leci. Ale co to jest? Jo pierdziule. Patrzcie na to. Są kabanosy. Ja nie jadłem polskiego mięsa od pięciu lat. Mam dosłownie gęsią skórkę. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale mam gęsią skórkę na widok kabanosów. Matko boska. To nie, że japońskie mięso jest złe, ale jednak... Widzicie to? Polska. Polskie mięso w Japonii. I to przeszło przez customs, czyli przez granicę. Zrobimy sobie. Jak ja się z tego cieszę, nawet nie macie pojęcia. Acian kore tabeta kotaru?
食べたことない。
Oczywiście Aska tego jeszcze nie jadła. Sore wakaru nan desu ka?
ビーフジャーキ
Beef jerky janai, sore wa gyuniku janai, sore butaniku desu.
ー。えー、そのまま食べる？
Więc sono mama taberu.
え
Więc Aska się pytała, czy to jest wołowina. Mówię, nie, to jest wieprzowina i się tak obcina. Wodka gairu.
ー、えー、えーそれさ、誕生日に食べよう。
Żubrówka gairu. Więc... No, okej, więc jak będę robił imprezę urodzinową z Japończykami, to otworzę nasze polskie kabanosy, kupię żubrówkę i zobaczymy, jak Japończycy zareagują na naszą polską, wspaniałą, znaczy naszą z Polski, nasze z polskie wspaniałe kabanosy. Aż tak się cieszę, że się przejęzyczam, ale patrząc dalej, Acian mitte.
何？
I've got a boshi, demo boshi naka demo ua prezento mo hairu tsugi wa.
え、それクリスかぶって。
Sugoi. Yy, mam czapkę Krzysiek w Tokio zrobioną wspaniała. Czekajcie, zaraz. No ma kichi-michi na sobie. Dzięki, Paweł, mam swoją brandowską nawet teraz czapkę, mam już koszulkę. A do tego jeszcze mam wspaniałą czapkę z Krzysiek z Tokio.
え、素敵。
Ty, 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 ty.
<laughs>
Jest. Superancka. Czekajcie, muszę sobie dostosować do rozmiaru mojej ogromnej głowy. Isha. Do desu ka?
え、かわいい。
Jak wyglądam? Kakkoii desu ka?
<laughs> かわいい。
Super, ale patrz, Acian. Sore nan desu ka?
何？
To jest chyba prezent ten dla Aski, mi się zdaje.
私に
A zobaczymy. A, sore to moje masre Aciani. O! Ty, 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 ty. Jest to kubek do picia herbaty. Ale to jest chyba zrobione właśnie jedna z rzeczy przez Pawła mamę. Sore tabun Paweł no okasan ga 作ったの。
作ったの？すごい。
と思います。
えー、すごい。
すごくない？うん。To mama się zajmuje ceramiką.
ビー エムって書いてある。
A tutaj co mamy w tym woreczku? Acian, nani ga hairu to omoimasu ka? Kurczę, prezenty w prezencie. A tutaj coś chyba dla Aski też będzie znowu. Mamy różnego koloru rzemyki. それは革です。ポランドになんか小学生、大学生たちはそう、それに買って、後で
うん。あ、ミサンガ。うん。
なんか手でこれつける。
うん。
それでね。
うん。
はい。Pamiętacie? Jak się kiedyś nosiło w latach dziewięćdziesiątych, na początku dwa tysiące takie rzemyki na, na rękach? Więc to jest chyba dla Aski. Aska Halina ni nanka yoi mono tsukatte ne.
うん。
Kore tsukuru desho? Ale jest jeszcze jedna rzecz. Ty.
え、キラキラじゃん。
To chyba też nie dla mnie. Akete mo ii desu ka?
どうぞ。
Hai. Więc otworzymy. Pyp. U. Więcej ceramiki, a ciamite.
え、何かわいい。見せて。
Kawaii. Zaraz wam pokażę jedno z tych serduszek ceramicznych. To chyba też Pawła mama. Tak, Paweł, Pawła mama też zrobiła.
え、かわいい。
Zrobiła, Acian, kono kawa to kore to sobie pendanto ni naru.
うん。うん。うん、かわいい。
Tsukeru. Więc jeżeli połączymy... O, Acian daje chce. Aj. Więc jeżeli połączymy ten ładny rzemyk z ceramicznym serduszkiem, Aska może sobie zrobić polski naszyjnik. Wspaniałe. Acia nani iu, Brandogo?
Dziękuję.
Ja również dziękuję za takie wspaniałe prezenty. Patrzcie, śliczne. Jeżeli kamera złapie ostrość. Czekajcie, zrobię tak o. O, jest. Bardzo ładnie wykonane. Betsu no iro onegaishimasu. Aska próbuje się dostać do środka pudełka. <laughs> Jeszcze wam pokażę inne. Jest bardziej takie turkusowe pod moją koszulę, ale też bardzo fajnie wygląda. Jest jeszcze gwiazdka. Łyp. Świetnie. Wszystko pięknie wygląda. Zobaczymy, czy jest na, na samym spodzie. O! <laughs> Znalazła się jeszcze jedna naszywka. Zgubiła się biedna. Ale to na tyle z prezentu. Zobaczymy, może jeszcze jakieś inne paczki do mnie dotrą. A poza tym otrzymam jeszcze jakieś prezenty od znajomych tutaj w Japonii oraz od mojej żony Aski, więc czekajcie na update'a. I tak jak mówiłem, te wszystkie wspaniałe smakołyki, które leżą obok mnie, będą próbowane przez Japończyków dwudziestego piątego marca, więc ja muszę przycisnąć na chwilę na diecie, nie zjeść ich i podzielić się z nimi, z moimi znajomymi Japończykami, a wy będziecie mogli zobaczyć, czy Japończykom posmakują polskie smakołyki oraz słodycze. Jeszcze raz Paweł oraz mamo Pawła, dziękujemy za bardzo ładne prezenty. Oczywiście Halinka, od ciebie też dziękujemy, prawda? Ale zaskoczyliście nas w tym roku, szczególnie mnie, czapeczką oczywiście oraz tym kabanosami. To jest najlepszy prezent, jaki otrzymałem przez ostatnie pięć lat. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia podczas kolejnego odcinka na YouTube. Cześć!